Dobrze się
Raz, dwa, trzy i... Dobrze, że się Jezu pod Giewontem zrodził, będzie z białych portkach i w cudzetce chodził i miał na mój dusik z piórkiem kapelusik. Hej, kolenda, kolenda, i miał na mój dusik z piórkiem kapelusik. Hej, kolenda, kolenda, a kiedy se podrośnie z Jezusicku słodki, pokażemy tobie karosną siarotki i białe leluje, ka orzeł króluje. Hej, kolenda, kolenda, i białe leluje, ka orzeł króluje. Hej, kolenda, kolenda, a kiedy se podrośnie z Jezusicku mały, będą tobie góry i chole śpiewały. Postoń, Panie Jezu, między gorolami. Hej, kolenda, kolenda, postoń, Panie Jezu, między gorolami. Hej, kolenda, kolenda.